Ale bym się czegoś napił, tylko nie mam z czego. Ej, co jest? Co to za kubek? Cały czarny? Wow, jak to wygląda!
Magiczny kubek Smileslowa dostępny na sklepie smileslow.pl. Wbijajcie szybko, dopóki są!
Oto jest moja nowa wioska Smilandia! Woohoo! Drugi odcinek z mojej wioski Smilandii. To jest coś nowego, czego nigdy u mnie nie było i jest po raz pierwszy. Nowa wioska, dosłownie kolorowa, tęczowa, dwa razy lepsza od poprzedniej i większa dwa razy, bo w poprzednią też miałem i tam będziemy niestety musieli wrócić. Słuchajcie, wracamy po moich przyjaciół. Niestety w tej wiosce tutaj mieszkam samemu. Od dosłownie 2 dni jeszcze nie przyprowadziłem tutaj moich przyjaciół i mojej dziewczyny, najważniejszej z osób z ekipy. No ale oczywiście wszyscy są ważni i wy też jesteście ważni. Dziękuję, że oglądacie, kliknijcie łapeczkę w górę. Wy też, widzowie, jesteście ważni, zostawcie łapeczkę. <laughs> Ja wcale nie żebram. Chłopie, taką łapeczkę uśmiechniętą możesz mi zostawić. O taką, ja ci pokażę, czekaj. Wezmę sobie specjalnie, założę rękawiczkę. Weź, kliknij, co ci szkoda, halo. <laughs> Jak się cieszysz? Ej, czekaj, co jest, gadę kamera? O, to jest taka łapeczka uśmiechnięta. O, możesz to kliknij. I subskrypcja, pamiętaj też o subskrypcji. Ja tu wszystko, łapeczka, subskrypcja, tylko ty to musisz kliknąć, bo ja niestety sam sobie klikać. <laughs> No i dobra, przejdźmy teraz do najważniejszej wioski, Smilandia. Jest to nowa wioska, gigantyczna, wielka, kolorowa, różne rzeczy są. Tutaj są baseny, restauracja, wieże, posągi, domy, podwórko, kwiaty, wszystko. W Smilandii jest wszystko. W Smilandii wszystko jest piękne, kolorowe, wielkie. I teraz muszę przyprowadzić tutaj moich przyjaciół. Niestety, ja w tej Smilandii jestem sam. Zobaczcie, tutaj jest dookoła puściutko. Tutaj nikogo nie... Dobra, jest krowa. <laughs> Mieszkam z krową, <laughs> tylko że jeszcze jej nie nazwałem. Weźcie, napiszcie w komentarzu, jak mógłbym nazwać krowę. <laughs> Krowa jest, ale oprócz mnie już nie ma. No, także te domy są puste, wszystko jest gotowe na tip-top. No i teraz musimy wrócić do mojej starej, poprzedniej wioski, aby sprowadzić tutaj Alka, sprowadzić Patrycję, Sebka i zobaczyć ich reakcję. Zróbmy to, cofajmy się i szybko po nich chodźmy, może się uda. A wy, widzowie, możecie szybko wejść na mój sklep. Mam dla was jedną smutną wiadomość, bo niestety magiczne kubki się skończyły. Ostatnia partia będzie za tydzień, przed świętami. Później te kubki mogą być niedostępne, magiczne, ale może będą inne z nową grafiką, nie wiadomo. Aktualnie są jeszcze dostępne te, możecie sobie wejść, zobaczyć, kto by chciał. No i też oczywiście skarpetki, rękawiczki, dużo różnych rzeczy jest dostępnych na moim sklepie. Czekaj, pokażę ci. O, takie skarpetki są. I no i nowa kolekcja smileslow Team! Wszystko w sklepie, na dole link w opisie. A teraz przechodzimy i idziemy do mojej starej wioski po przyjaciół. I po dłuższej chwili wracamy do mojej starej, słabej, już brzydkiej wioski. To będzie pamiątkowe. Zapamiętajcie tą wioskę jako pamiątka.
To jest moja stara wioska, nie wiem, czy ją w ogóle widzieliście wcześniej, ale tak to wyglądało wcześniej, no wszystko takie napikane, takie wiecie, ale teraz mamy wszystko ładnie poukładane. I tutaj była tylko jedna wieża uśmiechnięta, a tam w Smilandii mamy ich aż cztery wieże, czajcie, to jest normalnie luksus. A tutaj tylko jedna taka biedna. Dobra, ale tutaj jest właśnie mój domek i teraz sobie ją wylądujmy, tutaj właśnie przed moim domkiem. I powinni moi przyjaciele gdzieś być, chodźmy ich zaprośmy. No, jesteśmy w moim domku, czy są tutaj moi przyjaciele? Halo, Sebek, Alek, Pati, jesteście? Jestem w domku poważnie. No a tutaj weźmy sobie z tej strony, nie, nie ma ich? Gdzie oni są? Czekaj, tu jest moje łóżko zabranie, dobra, czyli okej, w moim domku najwyraźniej ich nie ma, weźmy sobie, chodźmy tam dalej. A i słuchajcie, o jednej rzeczy zapomniałem, jedna informacja. Wiecie, że moja nowa piosenka wleciała? Smileslow Tańcz, możecie sobie zobaczyć, moja piosenka nowa, Smileslow Team, jest dostępna. Link macie na dole, wbijcie sobie zobaczyć, ja wam tutaj mogę puścić. Czekaj, premiera piosenki, tutaj, nie, nie wiem, czy to puszczę wam. Bo o, tutaj mam takie coś nagrane. Czekaj, mogę, o, tutaj mogę wam puścić. Cześć, puściłem. To właśnie piosenka, ta zapowiedź już cała wleciała, jest dostępna. Linki macie na dole, wbijajcie, klikajcie, zobaczcie sobie, przesłuchajcie. No, a teraz się skupmy i chodźmy do moich przyjaciół. Zaprośmy moich przyjaciół. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. To może pierwszy do Pati. Zobaczmy, czy jest też Alek, ale jestem tak podekscytowany i jestem ciekawy, jak oni na to zareagują. Jak oni powiedzą, że Smilandia, że każdy ma swój domek, że będzie superaśnie. Ale się nie mogę doczekać. Dobra, weźmy tutaj, skupmy się, tutaj nic nie ma. Tutaj w tych skrzynkach. Ej, czekaj, co ja szukam? Alek, jesteś? Alek! Alek! Jesteś tu? Jest tu ktokolwiek? <laughs> Nie ma nikogo, czemu tu są domy puste? Dobra, idziemy dalej, chodźmy może do Pati. Alek! Nie, tam nikogo nie ma. Dobra, musimy pójść i poszukać, gdzie są moi przyjaciele. Oni raczej się z tej wioski nie wynieśli. Nie no, oni raczej by nie poszli, nie zostawili tej wioski, bo dokąd oni by poszli, nie? Dobra, wiecie co? Idziemy teraz do domu Patrycji. Idziemy teraz do Patrycji, może... O, tutaj są! Tu są, patrzcie! Tam się co robią se ognisko, robią se gryla. <laughs> A teraz ja ich przestraszę, czekaj. Ja tak nagle wskoczę, wbiegnę w nich. Jestem ciekawy, jak na to zareagują. Uwaga, uwaga, uwaga. Biegniemy, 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 szybko, szybko, szybko. I bu, bu, to jestem
Co ty
Co ty
ja!
robisz?
robisz?
Wróciłem, wróciłem,
To jesteś niepoważny?
Skąd ty się tu wziąłeś?
siemanko! Wróciłem, wróciłem, wróciłem.
Ale po co ty wróciłeś, jak nikt
<laughs> Do was wróciłem.
Na co? My cię nie potrzebujemy.
cię tu nie chce?
Jestem. Co? Co powiedziałeś?
Już nie jesteś potrzebny w naszej ekipie, rozumiesz?
Tak, nikt cię tutaj nie chce. Zrobiłeś nam dramę i my tobie też.
Wow! Ej, ale...
Jesteśmy obrażeni.
Co?
Dokładnie tak jak słyszysz.
Ale oni się wkurzyli, widzowie, słuchajcie. Powiedzieli, że są obrażeni, ale czego, Pati? Co jest grane?
Jestem wkurzona, bo powiedziałeś mi takie rzeczy, nie mogłam za tobą iść, nie wiem, gdzie ty poszedłeś, nie słuchałeś mnie, a idź sobie wynocha.
Wow, grubo, grubo. Ej, dobra, ale słuchajcie. Słuchajcie, co mam teraz chcę powiedzieć. Mam dla was przygotowane coś nowego, wielkiego.
No ale mnie to już nie obchodzi.
Każdy z was będzie miał swoje miejsce. Każdy z was będzie pięknie, będzie kolorowo, będzie superaśnie. Mam dla was coś wielkiego przygotowane. Wielkiego!
Już
Wielkiego!
No
skończyłeś, to idź stąd.
Oszczędź.
dobra, dobra, to sobie pogadaj sam ze sobą. My przenaszamy imprezę, chodźcie, żeby on za nami nie szedł.
Tak jest, gasimy to.
Co? Ej!
Bierzemy tego grilla i przenosimy imprezę. A idźmy, nie chcemy z tobą gadać, nie czaisz tego.
Ja mam dla was coś przygotowane, chodźcie ze mną.
Ale my nic nie chcemy od ciebie.
Nie, my z tobą nie idziemy. My mamy swoje plany, nie z tobą.
Ale dla was mam przygotowane nowa Co? Poszli se. Ty, no co nie robią?
Teraz sobie nagle o nas przypomniał, no mama masakra.
Ej, no co jest grane? No widzowie, no... Ja dla was mam... Ja dla nich mam wielką wioskę Smilandię! Czego oni tego nie rozumieją, no? Dobra, wkurzyłem się, zaraz normalnie ich siłą zaprowadzę. Wezmę ich normalnie za łachy, tak, o. <laughs> I siłą. Dobra, ej, a muszę jakoś ich przekonać, wiecie co? Nie, bo nie wygram, ich jest trójka. Ja jestem sam, to nie dam rady. <laughs> Weźmy się skupmy. No, Patrycja, Sebek, no.
A czego ty za
Weźcie.
Co ty chcesz?
nami łazisz? Co ty chcesz od nas?
Znowu.
Chcę was zaprowadzić do nowego czegoś, coś nowego, pięknego, kolorowego. Zapraszam was, chodźcie ze mną.
Ja nie wiem, co on gada za rzeczy, masakra.
Chodźcie ze mną, dawajcie, dajcie mi rękę, dajcie mi rękę.
Patrycja, weź go stąd, bo ja już nie mogę go słuchać,
Daj mi rękę.
Idź sobie!
denerwuje mnie.
Daj mi rękę, daj mi, Patrycja, złap mnie za rękę.
Nie dam ci ręki! Idź sobie!
No złap mnie za rękę, no.
Ja nie mogę, ej, weźcie go, chłopaki, bo nie wytrzymam.
Alek, o co, bijesz mnie, bijesz mnie?
Idź stąd, idź stąd. Idź stąd, ale już!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, dawaj, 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 no.
Wynocha! Wynocha stąd powiedziałem.
<laughs> Ja żartuję.
Właśnie, my jesteśmy pokłóceni, nie chcemy z tobą rozmawiać.
Nie będę się z wami bił, no przecież jesteście moimi przyjaciółmi, ja się z nikim nie biję. Ja bym muchy nie skrzywdził, a co dopiero was. No chodźcie za mną.
Dobra, ale idź już.
Co, ej, ale to nie znaczy...
Idź już, bo my nie chcemy z tobą gadać, my nie chcemy z tobą mieć nic wspólnego.
To nie znaczy, że ty mi możesz bić, no. <laughs>
Nara!
Nara, idź sobie tam, tam są drzwi do tyłu, idź zobacz, czy tam cię nie ma.
Uuu, mocne, mocne. I co zobaczysz, bo tam są drzwi, a ja już nie popłacę.
Masz jeszcze jakiś problem?
No dawajcie, chodźcie za mną, ja nie będę czego dla was tyle.
Wiecie, jak on mnie wkurza, ja chcę rozwalić to, rozwalmy to, bo mi się to z nim kojarzy.
O, masz rację, rozwalamy!
Rozwalamy to, bo ja nie chcę o tym pamiętać, jak on mnie drażni.
Ej, to jest Sebek.
Jak on mnie drażni, nie, to masakra. Rozwalamy to wszystko, nie chcę mieć żadnych wspomnień z nim.
Zaraz nie wytrzymię, no.
Dawajcie.
Rozwalamy wszystko.
No weźcie, no chodźcie, no skupcie się, no. Co wy robicie, oszaleliście?
Wszystko rozwalajcie, no! Nic nie chcę, żeby mi się kojarzyło z nim, bo on mnie tak wkurzył, jestem taka zła, że wszystko rozwalę tu.
To se rozwalajcie, mam coś lepszego przygotowanego. Ja mam coś lepszego.
No co niby, no to idź, to po co tutaj nadal stoisz? Idź sobie, my nie chcemy z tobą gadać.
Ja nie wytrzymię.
Ja zaraz z nimi nie wytrzymam normalnie. <laughs> Ja będę musiał się nawalać mięciutko poduszką. Poza tym takie <laughs> poduszki mięciutkie są dostępne na sklepie smileslow.pl. One są tak miękkie, że mogę siebie nawalać i nic mi nie jest, widzisz? <laughs> A do spania wiesz jakie mięciutkie? Normalnie se zasnę, ty. Ej, dobra, wiecie co? Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Pati, Sebek, Alek, chodźcie, podejdźcie.
My do ciebie nie idziemy.
Nie idziemy.
Ej, a powiedzcie, co o mnie myślicie poważnie. Powiedzcie.
Że jesteś...
Ja
No właśnie.
No mówcie wszystko, dobra?
myślę o tobie.
Podejdźcie poważnie i mówcie, Sebek, no mówcie.
Dobra, dobra, ja pierwsza. Ja mówię o tobie źle, dlatego że jestem twoją dziewczyną, nie pozwalałeś mi iść za tobą, nie powiedziałeś mi prawdy, jestem wkurzona bardzo i smutna, bo tak. I w ogóle mam ochotę to wszystko rozwalić i wywalić w kosmos.
Dobra, ja ci powiem krótko i na temat, jesteś głupi.
Co powiedziałeś? Kim jestem?
No, tak powiedziałem.
Głupi? O, ty mały, jeden wredny, chodź tu, chodź tu, ja ci zaraz zawalę. Chodź, chodź, o masz ty, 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 o masz, o masz,
Bo cię z łopaty zaraz zaatakuję i będziesz miał w łeb, dostaniesz strząka w łeb
Co
o masz,
już.
oni robią, Alek?
głupi jestem, ja ci zaraz dam, o masz, o masz ty, o
Masakra.
I to jeszcze jak?
masz, o masz, o masz, o masz, chodź, rozwalę cię, rozwalę cię, rozwalę cię, rozwalę cię.
Cisza,
No chodź, chodź,
Dwóch na mnie, dwóch na mnie,
bo zaraz coś zrobię!
cwaniaku.
Cisza, cisza!
dwóch na mnie, dwóch na mnie, o masz, o masz, o masz, o masz, o masz.
Dawaj go, z łopaty strząka w łeb mu.
A co ty się tutaj do nas sapiesz, no?
Co, no?
Sapiesz się do nas i szukasz guza?
O, dokładnie.
Nie.
Guza szukasz chyba, no.
Oddzielę go linią, tu nie masz przejścia.
Ale z nich sobie bekę robię. Ej, dobra, <clears throat> weźcie poważnie, serio mówię wam. Patrycja, co ty robisz?
No bo zobacz, my tutaj braliśmy ślub, ale ja już nie chcę o tym pamiętać, nie chcę, odejdź, Alek.
Patrycja! Patrycja!
Ja to wywalam w
Dobrze, Pati, dawaj.
Nie, nie rób tego!
kosmos!
Nie rób tego, Patrycja!
Tak!
Nie, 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 nie rób tego!
<laughs> Tak jest.
Nie!
Uwaga! Jest! Nie ma tego.
Tak jest, super.
Ej, ale tutaj, Patrycja! Patrycja, my mieliśmy tutaj zaręczyny.
No. Koniec wspomnień. Niestety, smutno mi też, ale tak trzeba było zrobić.
Zaręczyny mieliśmy! Mieliśmy tutaj zaręczyny!
No tak, mieliśmy.
Zaręczyny mieliśmy tutaj.
I już po. Nie ma tego.
Już po... Dlaczego rozwaliłaś to, Patrycja? Oszalałaś? To jesteś moją dziewczyną!
Bo jestem na ciebie zła i w ogóle mam coś dla ciebie.
Ale jesteś moją dziewczyną! Co masz dla mnie? Czapkę masz? <laughs>
Czapkę to nie jest, to jest coś ważnego. Muszę ci przekazać pewną informację i nie jest mi łatwo z tym.
Jaką wiadomość masz dla mnie? Nie rozumiem.
No, już jestem gotowa, żeby ci ją dać. Mam ci ją dać? Jesteś? Chcesz już zobaczyć to?
No jak masz jakąś informację, no dawaj, no.
No to, no bo mi to tak przez język nie przejdzie, ale napisałam, weź zobacz.
No to pokaż, co masz.
No masz tam, otwórz sobie.
Okej, Patrycja ma dla mnie jakąś informację. Ja założyłem w ogóle czapkę, na które też są dostępne w sklepie. Akurat mi było zimno tutaj przed biurkiem, bo sobie nie grzeję w pokoju. No to czapka smileslow mnie ogrzeje. <laughs> Dobra, ale zobaczmy jaka wiadomość. Uwaga, patrzymy. Zrywam z tobą na serio, Pati?
Co?
To prawda.
Zrywasz ze mną?
Tak, bo tego już za wiele, za dużo kłótni, ja nie mogę tak żyć i koniec.
Ale ze mną zrywasz? Przecież jesteśmy...
Tak.
Ale ty jesteś moją dziewczyną, ja jestem twoim chłopakiem.
No, ale no, takie wyszły okoliczności, a nie inne i...
Ale... A dlaczego tam ze mną zrywasz? Nie rozumiem tego, wytłumacz mi. Jakieś...
No bo jak mamy się pogodzić? Co chwilę się kłócimy, co chwilę jakieś dramy, ty sobie gdzieś idziesz, ja nie wiem gdzie. Nie, to takie życie we dwoje, co to w ogóle ma być?
Ale Patrycja, przecież jesteś moją dziewczyną, ja mam dla was coś nowego przygotowanego, coś takiego wielkiego, kolorowego, tęczowego, każdy będzie miał z nas miejsce, będziemy się bawić, będziemy świętować, będą fajerwerki, będą święta, będzie święty Mikołaj, udekorujemy wioskę nową i będzie szybko, wszystko fajnie, no.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz, bo ty mi nic nie mówiłeś.
Patrycja!
No, ja nie wiem, o czym ty mówisz, nic wcześniej o tym nie wspominałeś, ja ci już nie wierzę i tyle.
Nie, nie wytrzymam. Dobra, widzowie, ja, słuchajcie, nie, ja nie dam rady, ja nie dam rady. Dobra, wiecie co? Ja potrzebuję waszej pomocy. Słuchajcie, widzowie, kto teraz mnie słyszy, kto teraz mnie ogląda? Wejdźcie na ich kanały. Wejdźcie do Sebka i do Pati. Napiszcie im, o co chodzi. Weźcie im to wytłumaczcie, że ja nie jestem zły, że ja dla nich ukrywałem coś pięknego, ale nie zdradźcie mnie. Nie piszcie, że to Smilandia, dobra? Weźcie im napiszcie, że przyszykowałem wielkie domy, że będzie fajnie, będzie kolorowo, będzie tęczowo, mam coś... No, weźcie im napiszcie, że mam dla nich prezent, niespodziankę, z której się ucieszą, z której będą w szoku, dobra? Wejdźcie na ich kanał. Tutaj macie kanał teraz Patrycji, a tutaj kanał Sebka. Kliknijcie i wejdźcie teraz na ich kanały i napiszcie im to, dobra? Jakbym mógł was prosić. Wbijajcie do Pati i do Sebka. Linki też macie w opisie, klikajcie i widzimy się jutro. SmileSlow Team!